Na YouTubie znajdziecie już wiele testów najnowszego Hyundai'a Tucsona. Wszyscy mówią o tym, jak on wygląda, jaki jest w porównaniu z poprzednikiem, ale nikt tego poprzednika nie pokazuje. Zapraszam na porównanie trzeciej generacji do czwartej generacji Hyundai'a Tucsona. Tucson trójka to oczywiście poliftowa wersja, wielki grill z przodu, ale klasyczne lampy. Ten nowy również ma taki ogromny grill z przodu, który tak naprawdę, jak mamy wyłączone światła dzienne, jest całkowicie czarny. Ale lampy te do takiej normalnej jazdy poza miastem, kiedy jest ciemno, i lampy drogowe są tutaj, w tym miejscu. To jest taka ciekawostka. Ten element robi kolosalne wrażenie na wszystkich, ale to nie jest jedyny element, który w tym samochodzie robi takie wrażenie. Pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę, jak zobaczyłem ten samochód po raz pierwszy mniej więcej miesiąc temu, to są te nadkola, właściwie dokładnie ich kształt, zarówno przednie, jak i tylne. Bardzo przypomina mi to, co zastosowała Toyota w najnowszej Rawce, ale już reszta jest zupełnie inna. Tutaj sobie idzie taki chromowany element, taka listwa przez całą długość samochodu. Tu są jakieś takie odjechane przetłoczenia, które nawiązują tak naprawdę do tego grilla, bo są pod podobnymi kątami. Do tego w porównaniu z poprzednikiem urósł pod każdym względem. Jest dłuższy, szerszy, wyższy, ma o 10 mm większy rozstaw osi. Tak naprawdę jest zupełnie nowym samochodem na zupełnie nowej płycie podłogowej. Zobaczcie, jak wygląda tył. Jest totalnie charakterystyczny z tą taką diodową lampą, która idzie przez całą długość, z tymi lampami, które się tutaj wrzynają w karoserię. Znaczek znalazł się tutaj dużo wyżej niż w poprzedniku. Nie ma też wycieraczki, która jest, ale schowana tutaj w tym miejscu. Należy się do tego trochę przyzwyczaić, no bo ona wyciera szybę mniej więcej w ten sposób, czyli te pola są niewidoczne. Jest to trochę gorsze niż w tym poprzedniku tak naprawdę, ale to, że jej nie ma, fajnie wygląda. Chciałem Wam teraz pokazać ten samochód w środku, ale najpierw zacznę od poprzednika, żebyście mogli zobaczyć, jak duży progres Hyundai uczynił pod tym względem. No, ten samochód zawsze bardzo mi się podobał w wersji poliftingowej. Ma taki charakterystyczny tablet tutaj, który sobie wystaje z deski rozdzielczej. Nie każdemu to przypada do gustu, ale w obsłudze jest całkiem proste. Bardzo mi się podoba, jak logicznie rozwiązany jest ten samochód. Bardzo fajne, proste, przejrzyste tutaj sterowanie z kierownicy. Genialna, prosta Dwustrefowa w tym wypadku klimatyzacja. Jeżeli miałbym mieć jakieś zastrzeżenia, no tutaj mam jakieś skórzane wykończenie, które jest w miarę fajne, ale sama jakość tego plastiku, mimo tego, że jest dość miękki, no nie jest najwyższych lotów. Fotele do tej pory uważałem za wygodne, ale trochę sobie pojeździłem tamtym, tym nowym. No i w tym nowym są jeszcze lepsze. I teraz tam Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Ale do rzeczy, bo trzeba pokazać, jak wygląda środek tego samochodu. W podstawowych wersjach oczywiście mogą być jeszcze analogowe zegary. My mamy najwyższą możliwą specyfikację, jaka jest dostępna. Także nie porównujemy tak jeden do jeden tego tamtego do tego, no bo jednak tam jest średnia wersja, a tu jest topowa. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy jeden ekran, 10 z hakiem przekątnej, 10,25 z tego co pamiętam. I tak samo jest tutaj przed kierowcą. Do tego to jest takie ciekawe, bo tak naprawdę jest to nieobudowane niczym. Przez cały samochód idzie sobie taka listwa, która tutaj ma różne nawiewy. Zobaczcie, jak duży jest nawiew tutaj. Hyundai nawet to sobie jakoś tam nazwał R coś tam. Sterowanie jest zasadniczo takie same, jeśli chodzi o te funkcje tutaj na kierownicy, ale kierownica jest dużo, dużo fajniejsza. Pojeździłem sobie tym samochodem, zrobiłem ze 150 km trasy i naprawdę ta kierownica super leży w dłoniach. Przycisk startera znalazł się tutaj. Zobaczcie, jakie genialne jest wykończenie tutaj tych przycisków. Znowu kolejne nawiązanie do tego grilla, który mamy z przodu. Bardzo ładne. No, jakość jest lepsza, chociaż tutaj dalej miejscami, no, mogło być ciut lepiej. Z fajnych informacji to jest taka, że ta indukcyjna ładowarka, którą również tam mieliśmy, zamiast 5 watów ma już 15. Do tego ma bardzo fajny system wentylacji. Rzeczywiście korzystałem z niej, szybciutko ładuję smartfona i ten smartfon nie jest przesadnie gorący. A tak wygląda ten ekran tutaj z tymi wszystkimi różnymi... O, nie można tego zmieniać. No, nie ma przed tym ucieczki, nie mamy tu już pokręteł. W tej topowej wersji jest taka klimatyzacja, ale powiem Wam, że nie ma problemu, jeżeli chodzi o obsługę tego podczas jazdy. Bez żadnego trudu sobie z tym dawałem radę. W dalszym ciągu jest tutaj podgrzewanie kierownicy, jest tu podgrzewanie foteli. Te wersje topowe, dwie z góry, ta jest najwyższa, mają również podgrzewanie kanapy z tyłu. No, w Hyundaiu, tak? No to jest jednak dosyć niesamowite. Duży podłokietnik z dużym schowkiem, cup holdery, wszystko na swoim miejscu. A do tego mamy taki piękny panoramiczny dach w tej wersji. Ambientowe oświetlenie, które ma chyba 64 kolory, z tego co pamiętam, ale to są rzeczy, które szczególnie mnie nie interesują, bardziej interesuje mnie to, jak samochód się obsługuje, jak się nim jeździ, tym się jeździ naprawdę bardzo fajnie. Zapraszam teraz do tyłu, no bo trzeba sprawdzić, na ile się zwiększyło ilość miejsca z tyłu. No zaczniemy od tego poprzednika, a potem siądziemy do tego samochodu.
Nie zrozumcie mnie źle, poprzedni Tucson nie jest małym samochodem. Zresztą zobaczcie, ustawiłem sobie fotel pod siebie. 185 cm wzrostu, dosyć długie nogi, bez problemu one się tutaj mieszczą. Tak samo miejsca nad głową jest całkiem sporo. No spokojnie, cztery dorosłe osoby w trasę tym autem mogą jechać, nie mówiąc o dzieciakach. Myślę, że trzy dzieciaki by się tu spokojnie zmieściły z tyłu z fotelikami. Nawiewy, jakieś tutaj, jakieś takie jedno gniazdo USB. No i nowy. Ta kanapa ma taką fajną funkcję, że można sobie ustawić ją w paru pozycjach. Ustawię sobie w takiej dosyć wygodnej. O tak! To jest właśnie te 10 mm, zobaczcie. Mam dwa gniazda USB, nie trzeba rozgałęźnika, a w tej wersji topowej mam nawet trójstrefową klimatyzację z tego co widzę. I bardzo fajna rzecz. Taka trochę z klasy premium. Otóż to z tej strony się... Może nie dla mnie jest Hyundai. <laughs> To jest bagażnik poprzedniej generacji Tucsona. Podobno w tym nowym producent poprawił wykończenie, tak żeby się tak bardzo nie rysowało i nie niszczało. Z takich ciekawostek ta półka, która tutaj otwiera podwójną podłogę bagażnika, w tej nowej generacji jest lżejsza i zaraz to przetestujemy. Ale słuchajcie, no ten bagażnik tak naprawdę nie ma się czego wstydzić. Zobaczcie teraz ten. W tej wersji z napędem na przód ma 620 litrów, czyli o 107 więcej niż tamten. Spróbujmy, o tak, można jedną ręką. Ale o dziwo nie mamy tutaj podwójnej podłogi, tylko mamy tutaj regularne koło zapasowe i to chyba nawet na takiej samej 19-calowej pięknej feldze jak w tym samochodzie. Okej. Pewnie można sobie wybrać takie wersje bez niego. Czy to jest lepiej wykończone? Wydaje się, że tak. Być może to będzie dużo bardziej odporne niż tamto. Zobaczmy, z jaką prędkością zamyka się elektryczna klapa. Pamiętam, że w RAV4 strasznie mnie denerwowało, że tak wolno to robi. Tu jest trochę szybciej, no ale to jest topowa wersja, pewno tej klapy nie będziecie mieli. To co? Trzeba jeszcze zajrzeć pod maski i zobaczyć, co podstawowego oferował Hyundai w tamtej wersji, a co oferuje w najnowszym Tucsonie. W poprzedniej generacji podstawowy motor miał 132 konie i był wolno ssący. W najnowszej generacji cennik zaczyna się od tej jednostki, to jest 1.6 turbo, wtrysk bezpośredni, 150 koni, on w stosunku do tego, co było w poprzedniej generacji, bo on tam też występował, ma nieco mniej koni, bo tam miał 177, tu ma 150. Dość zbliżone osiągi do tego silnika i spalanie, ale tak naprawdę to, co jest najbardziej istotne, to jest moment obrotowy, bo on ma 250 Nm i to już naprawdę jakoś jedzie. Zaraz sobie tym samochodem pojeździmy i trochę o nim opowiemy.
Zobaczcie, zanim ruszymy, mamy tutaj kamerę. Tak wygląda kamera cofania, tak wygląda kamera 360 stopni. Dodam, że już jest dosyć ciemnawo, bo robi się tak naprawdę zmierzch. Jesteśmy przed 15 zimą. Zobaczcie, jaką to ma w dalszym ciągu dobrą jakość. Ja, ponieważ dzisiaj nagrywamy dwa materiały, jestem w Amoku, zapomniałem kurtki w innym samochodzie. No a tu oczywiście sobie podgrzałem fotel, podgrzałem sobie kierownicę. Hyundai ma taki fajny nowy system, że jak się włączy kierunkowskaz, to tutaj pokazuje nam kamerę z martwego pola. To samo jest w drugą stronę, proszę bardzo. Ale tylko w tej topowej wersji. Producent też rozszerzył tutaj wiele funkcji, na przykład ten hamulec, który automatycznie reaguje na pieszych i na rowerzystów. Teraz ma taką funkcję, że również jak skręcamy w lewo, nie wiem czemu kiedyś nie miał, też powinien zareagować. W tej chwili jedziemy sobie po takiej gorszej nawierzchni. Trochę słychać, jak to zawieszenie pracuje, ale nie ma tutaj zdecydowanie jakiejś tragedii. I taka kolejna ciekawostka, Hyundai dał tego turbo doładowanego benzyniaka w tej podstawie 150-konnego i nie ma tutaj miękkiej hybrydy. Oczywiście w gamie jest taki samochód, ale ta podstawowa wersja silnikowa hybrydy nie ma. Producent deklaruje, że jej spalanie to będzie około 6,6 do 7. My pozwoliliśmy sobie zrobić taki test, który pokażemy Wam nieco później, test spalania tego samochodu i tam sprawdziliśmy, czy rzeczywiście on tyle pali, także na razie nie będę o tym mówił. Sześciobiegowa skrzynia manualna, no całkiem fajnie zestopniowana. Ta szósteczka zdecydowanie sprzyja oszczędności. Tu system dość szybko na mnie wymusza, żebym ją wrzucił. Pewnie właśnie po to, żeby samochód jak najmniej spalał. Podoba mi się w Hyundaiu to, że to jest taki samochód, do którego wsiadam i jadę. To pewno często to powtarzam, a to nie wszystkie auta tak mają, to głównie dotyczy tych takich popularnych marek. Skoda tak ma, Hyundai tak ma. Taka prosta obsługa. Co więcej, ta obsługa jest w pewnym sensie zdublowana z innymi modelami, mimo tego, że mamy tutaj zupełnie nowy projekt deski rozdzielczej. To jakby idea tego, jak tutaj tym wszystkim sterujemy, jest dokładnie taka sama jak w każdym innym Hyundaiu. Mimo tego, że Hyundai doładował turbosprężarką ten silnik, to no nie jest to demon prędkości, to przyspieszenie tam powyżej 10 sekund jest takie w sam raz do tego, żeby sobie tym samochodem dość spokojnie jeździć, ale pewnie nie o to chodzi, żeby takim wielkim samochodem jakoś bardzo szaleć. Oczywiście są przewidziane takie wersje w gamie, które mają dochodzić hybrydowe N-ki nawet do 300 koni.
Będą wtedy oczywiście miały napęd na 4 koła i to może być ciekawa alternatywa. To, co mi się mega podoba w tym samochodzie, to są siedzenia. Są bardzo wygodne. Są dużo lepsze niż te, które były w poprzedniku, a te w poprzedniku, przed chwilą w nich siedziałem, no też są niczego sobie, ale jest takie poczucie, że zaczynamy być w samochodzie nieco wyższej klasy. Tam w tamtym Tucsonie zwłaszcza jakość tych plastików trochę wołała o pomstę do nieba, a może inaczej, ona zaczęła wołać w momencie, kiedy zobaczyliśmy te plastiki, także naprawdę, naprawdę fajne auto. No, cena takiego samochodu w tej specyfikacji dochodzi do prawie 150 tysięcy, jest tam 140 z hakiem, więc sporo. Myślę, że w najmie długoterminowym byłaby dużo, dużo ciekawsza. No my tej wersji akurat tak w dobrych promocjach w tej chwili nie mamy, mamy drugą co do wyposażenia i ona miesięcznie z pełnym pakietem na 36 miesięcy kosztuje niespełna 1500 zł netto. Oczywiście z pełnym pakietem usług z AC, OC, NNW, asystansem. My płacimy za serwisy, my dajemy Wam dwa komplety opon, dbamy o to, żeby nie musieliście płacić za ich wymianę i też je przechowujemy, także 1500 zł za nowego Tucsona. Nowy Tucson jest dużo fajniejszy niż ten stary, ale tak naprawdę jest nowym samochodem i powiem Wam, że on nie tylko świetnie wygląda, ale też bardzo dużo fajnych rzeczy, rozwiązań oferuje w środku, w tej przestronnej, rodzinnej kabinie SUV-a średniej klasy.